Posłuchej, co godo Leszek, my tam bydymy, cołko załoga Ślōnsko Godka.
Coś dla siebie zrób.
A nojlepij przyjedź 23 sierpnia do klubu Albatros w Kokoszycach na Wielko Uciecha 2014 Ślōnsko Godka to jo. Impreza organizowano przez slonskogodka.com i Radio Bercik Silesia. Bawić wos bydōm Jula i Kola, Klaudia i Kasia Chwołka, Duo Koral, Roman Kostka i jo tyż tam byda. A wszystko poleci na żywo w Radiu Bercik Silesia. Szczegóły na slonskogodka.com i Radio Bercik EU. Tuż do zobaczenia 23 sierpnia na Olszyny 74 w Wodzisławiu Kokoszycach. Polecōm i zaproszōm, Leszek Filec.